Cześć, witajcie na kanale Gazetki Sklepowe. Dzisiaj mamy dla Was coś specjalnego, najnowszą gazetkę promocyjną Dino. Jeśli lubicie dobre okazje i świetne promocje, ten film właśnie jest dla Was. Dzisiaj zagłębiamy się w najnowszą ofertę sieci Dino. Przed nami wiele atrakcyjnych promocji, które na pewno Was zainteresują. Warto wiedzieć, co ciekawego można znaleźć w tym tygodniu. W Dino znajdziemy wyjątkowe oferty na świeże produkty. Już od środy możecie kupić świeże owoce i warzywa w super cenach. Papryka czerwona oraz soczyste pomarańcze to doskonała okazja, aby wzbogacić swoje menu o zdrowe i smaczne produkty. Wędliny i mięso również znajdziemy w atrakcyjnych cenach. Schab bez kości to prawdziwy hit. Na miłośników wędlin czeka także szynka wiejska, idealna do kanapek i nie tylko. Przejdźmy teraz do działu z nabiałem. Mleko oraz pyszne jogurty owocowe są też w ofercie i w dobrej cenie. Kolejna zaskakująca oferta od Dino to prawdziwa gratka dla fanów słodyczy i przekąsek. Czekolady, ciasteczka, chipsy, wszystko to w świeżutkich cenach. To tylko niektóre z atrakcyjnych propozycji oferowanych przez Dino. Nie możemy zapomnieć o produktach chemicznych i higienicznych. Czy to płyny do mycia naczyń. To doskonała okazja, aby uzupełnić zapasy domowych środków czystości. Na koniec kilka słów o napojach. Woda mineralna, Żywiec Zdrój oraz napoje gazowane Pepsi. Pamiętajcie, żeby zawsze mieć coś do picia pod ręką, zwłaszcza w ciepłe dni. To już wszystko, ja uciekam. Pamiętajcie, że gazetka Dino obowiązuje od środy do wtorku, więc nie przegapcie okazji i wybierzcie się na zakupy już dziś. Dziękuję, że byliście ze mną podczas przeglądu najnowszej gazetki Dino. Mam nadzieję, że znaleźliście coś dla siebie. Jeśli chcecie być na bieżąco z najlepszymi promocjami, subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę i kliknijcie dzwoneczek i zostawcie swój komentarz. Życzę Wam udanych zakupów i miłego dnia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Zaczynamy od środy. W Dino nasz czas. Blisko ciebie zakupy. Oswoi każdy głos. Hej, hej, od Środy blisko ciebie my. Kupujesz, zyskujesz. Raz, dwa, trzy, teraz my. Z kartą w ręku śmiało ruszamy na szlak. W Dino dobrze wiemy, oswaja każdy znak. Hej, hej, od środy blisko twoje dni. Kupujesz, zyskujesz, blisko ciebie jesteśmy. Z każdą środę zyskujemy, z każdą łapką witamy. Dino blisko nas zawsze, razem świat oswajamy. Hej, hej, od środy blisko serca nas. Kupuję, zyskuje, Dino blisko i czas. Z każdą środę zyskujemy, z każdą łapką witamy. Dino blisko nas zawsze, razem świat oswajamy. Hej, hej, od środy blisko serca nas. Kupuję, zyskuje, Dino blisko i czas.
Gazetki sklepowe, oszczędności czas, z nami znajdziesz promocje. Każdy zna ten blask, każda oferta to prawdziwy hit. Gazetki sklepowe, tu zakupy to szczyt. Witajcie na kanale, gdzie rabaty są w modzie. Znajdź swoje ulubione w każdej nowej odsłonie. Codziennie nowe hity, zawsze coś dla was. Z gazetkami sklepowymi wszystko masz na czas. Gazetki sklepowe, oszczędności czas, z nami znajdziesz promocje. Każdy zna ten blask, każda oferta To prawdziwy hit. Gazetki sklepowe, tu zakupy to szczyt. Biedronka, Lidl, każdy sklep w naszej grze. Zawsze coś specjalnego, to znajdziecie w niej. Od jedzenia po akcesoria, wszystko w dobrych cenach. Z nami każda oferta to radość w waszych scenach. Gazetki sklepowe, oszczędności czas. Z nami znajdziesz promocje, każdy zna ten blask. Każda oferta to prawdziwy hit. Gazetki sklepowe, tu zakupy to szczyt. Humor i przystępność to nasz główny cel. Prezentacje zabawne, każda ma swój wdzięk. Krok po kroku prowadzimy przez każdą ofertę. Z nami zakupy to łatwość jak na loterię. Gazetki sklepowe, oszczędności czas. Z nami znajdziesz promocje, każdy zna ten blask. Każda oferta to prawdziwy hit. Gazetki sklepowe, tu zakupy to szczyt. Dołącz do nas, subskrybuj, komentarz zostaw też. Każdy film to nowa szansa na oszczędności fest. Gazetki sklepowe to twój zakupowy raj. Z nami każdy tydzień pełen radości, tak trzymaj. Gazetki sklepowe, oszczędności czas. Z nami znajdziesz promocje, każdy zna ten blask. Każda oferta to prawdziwy hit. Gazetki sklepowe, tu zakupy to szczyt. Życzymy miłych zakupów i cudownego dnia. Z gazetkami sklepowymi oferta zawsze jest ta. Do zobaczenia w filmie, gdzie nowe czekają okazje. Gazetki sklepowe, wasze miejsce na zakupy i marzenia. Życzymy miłych zakupów i cudownego dnia. Z gazetkami sklepowymi oferta zawsze jest ta. Do zobaczenia w filmie, gdzie nowe czekają okazje. Gazetki sklepowe, wasze miejsce na zakupy i marzenia.